To piątkowy program O tym się mówi, w którym kilka minut teraz poświęcimy wydarzeniom w Gruzji. Jest z nami profesor Grzegorz Przebinda z Instytutu Filologii Wschodniosłowiańskiej Uniwersytetu Jagiellońskiego i Akademii Nauk Stosowanych w Krośnie. Dzień dobry, panie profesorze.
Dzień dobry, panie redaktorze, i dzień dobry państwu.
Mówimy o Gruzji, bowiem w Gruzji nie ustają protesty po zawieszeniu do dwa tysiące dwudziestego ósmego roku negocjacji z Unią Europejską. Czy to, co się dzieje w Gruzji obecnie, bo takie już porównania padają, można nazwać gruzińskim Euromajdanem?
No, ja bym takiego porównania nie użył, jako że Majdan ukraiński uznaję za jedyny w swoim rodzaju. Jeżeli miałbym porównywać sytuację, choć oczywiście nie jest to jeden do jeden, to raczej porównywałbym z Białorusią, jakkolwiek nie przewiduję takiej klęski opozycji, jak to było w dwa tysiące dwudziestym roku w Białorusi, bo może pan redaktor pamięta, że w apogeum tego protestu przewidziałem niestety, że nie zakończy się to dla opozycji szczęśliwie. Tu jest nieco inaczej, ale sytuacja w Gruzji też jest skomplikowana, bo my tu raczej widzimy tę Gruzję przez perspektywę no chociażby prezydenta Kaczyńskiego, który tam w momencie agresji Rosji z Osetii Południowej na wewnętrzną kartę miasto Gori wystąpił i mówi się, że to spowodowało, że ta inwazja zakończyła się niepowodzeniem. No jakkolwiek by było, Gruzja jest bardzo dzisiaj zróżnicowana. Ja oczywiście nie mam takiej wiedzy na temat Gruzji jak na temat Rosji i nie szczycę się też znajomością języka gruzińskiego, ale tak mi się też w życiu złożyło, że przemierzyłem tę Gruzję od wschodu do zachodu. Było to w dwa tysiące siedemnastym roku, kiedy już obecna partia Marzenie Gruzji rządziła i kiedy było widać, że ta Gruzja zaczyna się w sensie ekonomicznym rozwijać w dobrym kierunku. Tego nie da się ukryć. A mam też przyjaciela, którego bym tu chciał wymienić też z uczelni krośnieńskiej, doktora Dominika Wróbla, który wtedy był ze mną w Gruzji, a teraz systematycznie jeździ i dostaje informacje stamtąd. No to też mówi o skomplikowanej sytuacji, bo wygląda to tak, że osiemdziesiąt procent ludzi, tak jak to jest obliczane, byłoby za integracją z Unią Europejską, ale po pierwsze większość z tych ludzi boi się ponownej inwazji Rosji, a po drugie też nie bardzo zdaje sobie sprawę, że wejście do Unii, a przypomnijmy, że rok temu Gruzja dostała już status no taki formalny członka stowarzyszonego, że to wejście będzie się początkowo wiązało bynajmniej nie z podniesieniem poziomu życia. I tutaj ten czynnik ekonomiczny odgrywa ogromną rolę. Panie redaktorze, mówi się o tym, że partia rządząca, Gruzińskie Marzenie, to jest partia prorosyjska i że Putin nią manipuluje. No Putin i jego akolici na pewno to wykorzystują, bo jak słucham mediów rosyjskich, czy oglądam przez sieć telewizję, to oczywiście oni to tak przedstawiają, jak pan sugerował w swoim pytaniu, tylko że pan sugerował ten Majdan jako coś pozytywnego, a oni negatywnego. No boją się tam tych tak zwanych pomarańczowych rewolucji. Ale tak naprawdę według mnie, według mojego rozeznania, według mojej wiedzy, no, partia rządząca, założona kiedyś przez Bidzinę Iwaniszwilego i wychodzi na to, że on dalej Gruzją z tylnego siedzenia zarządza, chociaż już funkcji żadnych politycznych nie sprawuje, no to jest partia oligarchów tak naprawdę. Mówi się, że młodzi są za Unią, a starzy raczej by chcieli pozostać w tej strukturze, w jakiej są obecnie. No ale przecież obecny premier Gruzji jest człowiekiem urodzonym w siedemdziesiątym ósmym roku, a wcześniejszy premier, który wtedy był premierem, został premierem, gdy, gdy Iwaniszwili, miliarder, założył partię Gruzińskie Marzenie, miał wtedy trzydzieści parę lat, więc to jest, y, interesy ekonomiczne tutaj odgrywają ogromną rolę, no ale oczywiście Rosja będzie się to starała wszystko wykorzystać, jakkolwiek od razu zaznaczam, nie wierzę w jakąkolwiek interwencję zbrojną Rosji, ponieważ nie wierzę w to, żeby Rosja otwierała sobie trzeci front.
Ale też tak, tak mówią przedstawiciele wspomnianego przez pana profesora gruzińskiego marzenia, którzy mówią w ten sposób, że musimy zachować w miarę poprawne stosunki z Rosją, żeby zachować pokój.
No, ale oni to jak przed wyborami, które notabene zostały najprawdopodobniej sfałszowane i ta reakcja to wypowiedzenie, odsunięcie negocjacji w sprawie członkostwa w Unii Europejskiej na cztery lata. Proszę zwrócić uwagę, że akurat na te cztery lata, kiedy to gruzińskie marzenie będzie teraz sprawować władzę, na, właśnie na te cztery lata do końca dwa tysiące dwudziestego ósmego, no to to odsunięcie było podobno reakcją na to, że Parlament Europejski, Unia Europejska uznała wybory w Gruzji niedawne za sfałszowane. A przecież wtedy już czytaliśmy, oglądaliśmy na ekranach komputerów, że propaganda ta rządowa w Gruzji była taka, no, że albo wygrywa gruzińskie marzenie, albo będziemy mieli sytuację taką jak na Ukrainie. Notabene Gruzja, mimo że potępiła inwazję Rosji sprzed trzech lat już prawie na Ukrainę, proszę zwrócić uwagę, że nie przyłączyła się do sankcji ekonomicznych przeciwko Ukrainie, a Kijów wręcz, wręcz twierdzi, że przez Gruzję płyną też do Rosji zakazane towary, jakkolwiek na to dowodów nie ma.
Rozumiem, że dziś protestujący tak naprawdę są bez szans. Władza nie ustąpi.
Nie, nie powiedziałbym tego, nie powiedziałem tego, nie powiedziałbym, dlatego że całym sercem jestem po ich stronie. Właśnie mój ten przyjaciel Dominik Wróbel właśnie dostał dzisiaj dosłownie, to jest gorąca informacja, list od naszej tej znajomej przyjaciółki z Uniwersytetu imienia Szoty Rustawelego w Gruzji, z którym tu z Krosna współpracujemy, no taki dramatyczny apel o to, żeby myśleć o nich, że sytuacja jest bardzo gorąca, ale że wygramy, wierzę w to, że wygramy, pisze, no a jednocześnie opowiada i mnie się tutaj też przypominają te sceny przecież i z Polski naszej, ze stanu wojennego, jak biją milicjanci czy policjanci młodych studentów demonstrujących i wykazują przy tym niezwykłą, niezwykłą wściekłość. To też pokazuje, jak ta wściekłość nie jest wcale etniczna, jak system, który się ukształtuje, ma na swoich usługach, czy to w Białorusi, czy teraz okazuje się w Gruzji, no oczywiście w Rosji, ma na swoich usługach płatnych wykonawców poleceń z pałkami. To wcale nie muszą być Rosjanie, ale mogą to być też rdzenni Gruzini. Ale nie powiedziałbym, że to się klęską zakończy, bo Gruzja już ma w swojej historii takie protesty i demonstracje, które się zakończyły sukcesem. No po pierwsze na początku lat dziewięćdziesiątych, jak może jeszcze pamiętamy, były te prowolnościowe demonstracje, a ktoś powie, no wtedy wszystkie te narody wybiły się na niepodległość post, po upadku Związku Radzieckiego, no ale potem była w dwa tysiące trzecim roku bodaj rewolucja róż, która obaliła Szewardnadzego, jaki doszedł do władzy po, po upadku Związku Radzieckiego. Potem w dwa tysiące dwunastym roku były demonstracje z kolei przeciwko Saakaszwilemu, który objął władzę po demonstracji róż i też się zakończyły w jakimś sensie sukcesem te demonstracje, bo Saakaszwili został zdymisjonowany. Także tutaj są te tradycje skuteczności, tym bardziej, że te protesty są obecne o wiele większe aniżeli te protesty, które były przeciwko wprowadzeniu ustawy o agentach zagranicznych, bo pamiętam, że, że bodaj rok temu to było, jeśli dobrze pamiętam, a całkiem właśnie niedawno przeciwko sfałszowanym wyborom.
To co by się musiało stać? Co mogłoby być takim punktem zwrotnym w tych protestach?
No, punktem zwrotnym by mogło być to, o czym ja słyszałem, że już zaistniało, żeby te protesty przeniosły się poza Tbilisi. I z tego, co nasłuchuję przez chociażby rosyjską służbę B B C, to w kilkunastu miastach już takie protesty miały miejsce, a młodzież studencka też nie ustępuje i być może, że to zakończy się, nawet jeżeli nie upadkiem rządu, to może ten rząd się jakoś opamięta, dojdą do porozumienia, bo słyszę, że w rządzie gruzińskim też dochodzi do tarć i to nie jest wcale tak jak w Rosji, gdzie gdy jeden zadecyduje, to wszyscy się z nim zgadzają. Tam podobno zaczynają się tarcia.
O kolejnych protestach, które targają Gruzją, dzisiaj w Radiu Kraków profesor Grzegorz Przebinda z Instytutu Filologii Wschodniosłowiańskiej Uniwersytetu Jagiellońskiego, no i Akademii Nauk Stosowanych w Krośnie. Panie profesorze, bardzo dziękuję.
No ja również dziękuję. Do widzenia Państwu.